Siemka! Ja teraz montuję szybko filmik, bo w ogóle jest 4:59 i montuję szybko ten filmik, bo wstałam, żeby jechać do Krakowa i w ogóle dałam na niepubliczny, żeby dodać jeszcze to oznakowanie i masakra. Muszę dodać adnotację na koniec i szybko zmontuję ten filmik, dodam go i nagrywam teraz kolejnego tego vloga i masakra.
After the after party, we're gonna keep it going. We're gonna rip it up. The neighbors might complain. I think it's almost
Dobra. Ogólnie wracam z tego TVN-u i muszę iść, kurde, tyle drogi, bo mama po mnie... Moment. Bo mama po mnie za późno wyjechała i ten... Boże, ludzie się dziwnie na mnie patrzą, nie, ale mniejsza. Za późno po mnie wyjechała i muszę iść trochę z buta, żeby ogarnąć przystanki na następny raz. Także pozdro.
Neighbors might complain. I think it's almost 4 a.m., but baby, I'm still feeling just fine.
No i mało wygadałam w tym vlogu, ale nie miałam jak. I no. Także ja sobie idę na przystanek i polecam wam pić kawę przed takim czymś, bo jest lepiej. <laughs> No. Także jeśli coś nagram jeszcze w domu, to zrobię końcówkę i w ogóle, a jeśli nie, to już się z wami żegnam teraz, bo w sumie nie będę miała tak czasu, wrócę do domu i kurde będę padnięta, bo już jestem. Wrócę do domu i zmontuję to i dodam. Więc jeśli coś zrobię w domu, to nie bajo, a jeśli nie. Jeśli coś zrobię w domu, to nie bajo, a jeśli nie zrobię, to bajo. Powiem wam, Kraków ciężkie miasto.
Jeśli zginę, to pamiętajcie, że was kochałam. No, a tak w streszczeniu to nie wiem, gdzie jestem. Super, nie? Także jak się znajdę, to dodam tego vloga, a jak zginęłam, to go nie będzie. Więc teoretycznie, no, nie będziecie wiedzieli, że ja to mówiłam, ale dobra. Może nie zginęłam, idę z powrotem, nieważne. Pa.